Kasowanie gier będących w produkcji to zjawisko stare jak cała branża elektronicznej rozrywki. Pod ostrze noża szły tytuły już od czasów Atari dwa tysiące sześćset, a później przez całą epokę ośmio- i szesnastobitowych komputerów oraz konsol. Nad jednymi grami zaprzestawano prac na wstępnym etapie, inne gotowe, a nawet zrecenzowane w prasie, z różnych powodów ostatecznie nie trafiały na półki sklepowe. Są też takie, które zapomniane czekają gdzieś na nośnikach, zakopane głęboko na strychach i w piwnicach, aż w końcu ktoś sobie o nich przypomni. Przed wami kilka zaginionych w akcji ośmiobitowych tytułów prosto z mroków retro. Zaczynamy od Scooby Doo, bohatera popularnych kreskówek ze stajni Hanna-Barbera, nadawanych nieprzerwanie od ponad pięćdziesięciu lat. Przygody mówiącego psa Scoobiego, jego najlepszego kumpla Kudłatego oraz pozostałej części ekipy podróżującej wehikułem tajemnic miały zostać przeniesione na ekrany komputerów w osiemdziesiątym piątym roku. Akcję planowano osadzić w opuszczonym szkockim zamku, opętanym przez duchy straszące okolicznych mieszkańców, więc byłby to wypisz wymaluj odpowiednik typowego animowanego odcinka. Wydawało się, że autorzy z Elite Systems pójdą utartym szlakiem i stworzą typową platformówkę, ale ich ambicje sięgały dużo dalej. Za wzór postawili sobie Dragon's Lair, ówczesny graficzny majstersztyk działający na automatach arcade wyposażonych w technologię dysków laserowych. Żadna inna gra nie mogła się wówczas równać z jego oprawą. Po prawdzie, właściwej rozgrywki było tam w zasadzie mało, bo cała interakcja opierała się na wychyleniu joysticka w danym kierunku w odpowiednim czasie. Ale chodziło przecież o efekt wow! I to właśnie chcieli osiągnąć twórcy Scoobiego. Wycisnąć z Z X Spectrum maksimum możliwości i zmieścić w jego skromnych zasobach duże animowane sprite'y bohaterów, jakich posiadacze tego komputera jeszcze nie widzieli. Od razu było wiadomo, że będzie to główny problem podczas produkcji. Gumiak posiadał tylko czterdzieści osiem kilobajtów pamięci, więc przygotowanie kilku klatek animacji postaci pożerało lwią część ramu. Rozwiązaniem miał być system multiload, czyli wczytywanie każdego z etapów z osobna w miarę postępów w grze. Ponieważ planowano osiem poziomów, to zapowiadało się, że gracz spędzi więcej czasu na dogrywaniu kolejnych fragmentów niż na właściwej zabawie.
Mimo to prace trwały i kilka ukończonych etapów zaprezentowano redakcji miesięcznika Crash. W numerze z października osiemdziesiątego piątego roku pojawiła się relacja z wersji testowej, w której dziennikarz w samych superlatywach opisywał to, co widział na ekranie. Była mowa o fantastycznej grafice, świetnie przygotowanych wizerunkach postaci i animacji niespotykanej wcześniej na Spectrum. Szykował się więc spory hit, ale po kilku tygodniach Elite Systems musiało zamknąć projekt. Scooby Doo okazał się zbyt pamięciożerny i całość przypominała wydmuszkę, w której więcej było ładnych obrazków niż standardowej gry komputerowej, za którą mieli zapłacić klienci. Ostatecznie, żeby nie tracić wykupionej licencji, firma wydała kilka miesięcy później tradycyjną grę zręcznościową, w której Scooby paradował po tajemniczym zamczysku. Dodam, że ta produkcja była całkiem niezła. Jeżeli przygotować by top listę gier, które nigdy się nie ukazały, to wśród spektrumowych produkcji gdzieś na szczycie z pewnością znalazłoby się The Eye of the Moon. Zwieńczenie trylogii Lords of Midnight było zapowiedziane już przy okazji powstania pierwszej części sagi, czyli w osiemdziesiątym czwartym roku. Jej autor, Mike Singleton, samozwańczy programistyczny geniusz, chciał uczynić z całej serii nie tylko najbardziej zaawansowaną technicznie produkcję na Z X-a, ale też traktował ją jak wielowątkową epicką historię, wzorowaną na najlepszych powieściach fantasy. Po wielkim sukcesie Lords of Midnight oraz kontynuacji w postaci Doomdark's Revenge, gracze ostrzyli sobie zęby na wielki finał, który miał nadejść w osiemdziesiątym szóstym roku. Tymczasem Singleton wciąż nie mógł znaleźć czasu, żeby w pełni poświęcić się swojemu największemu dziełu. The Eye of the Moon tworzył nieco z doskoku, ponieważ musiał skupić się na swoich zobowiązaniach wobec wydawcy, pisząc Dark Spectre i Wojnę w Śródziemiu na Spectrum. W związku z czym finał trylogii przez wiele miesięcy pozostał głównie na papierze, w postaci spisywanych kolejnych pomysłów. Nowy silnik gry miał być ewolucją znanych już fanom serii rozwiązań, pozwalających tworzyć w skromnych zasobach gumiaka nawet kilka tysięcy lokacji, tym razem w o wiele większej różnorodności scenografii i postaci. Niestety upływ czasu zadziałał na niekorzyść całej produkcji. Wydawca został wchłonięty przez większą korporację, która chciała wymusić na Singletonie zmiany w jego kontrakcie. Ten nie chciał się na to zgodzić, więc odszedł z firmy, żeby zająć się nowymi projektami na szesnastobitowce. Tym samym The Eye of the Moon został zawieszony na czas nieokreślony i w zasadzie jedyną pamiątką z tamtego okresu jest obrazek z magazynu Crash, prezentujący możliwości kreacji wizerunku postaci. Na pecetach pojawiło się jeszcze The Citadel, opowiadające własną niezależną historię, stąd też grę traktuje się bardziej jako spin-off głównej serii. A Mike Singleton nie miał już niestety okazji dokończyć oryginalnej trylogii Lordów Północy, ponieważ zmarł na raka w dwa tysiące dwunastym roku.
W przypadku Batmana mamy nie jedną, a dwie gry, które ominęły posiadaczy Commodorka. Pierwszą ofiarą padły izometryczne przygody Mrocznego Rycerza, oparte na spektrumowej produkcji z osiemdziesiątego szóstego roku. Wówczas był to spory hit od brytyjskiego Ocean, więc port na inne ośmiobitowce, w tym C sześćdziesiąt cztery, wydawał się być kwestią czasu. Tym bardziej, że magazyn C A P sześćdziesiąt cztery przygotował zapowiedź tej gry. Miesiące mijały, a Gacek wciąż się nie pojawiał, chociaż prasa jeszcze kilkukrotnie o nim przypominała. Ostatecznie sprawa konwersji całkiem przycichła i projekt gdzieś przepadł. Całkiem niedawno autor spektrumowego oryginału John Ritman stwierdził, że wydawca rzeczywiście zlecił pracę tak zwanym bedroom coders, czyli po naszemu sypialnianym programistom, którzy mieli dostarczyć gotową produkcję do Ocean, ale ostatecznie nie zapewnili odpowiedniej jakości produktu, więc cała gra przepadła. Nieco później, niejako na osłodę komodorowcy dostali całkiem udane Batman Caped Crusade oraz Batman The Movie, a w okolicach dziewięćdziesiątego drugiego roku mogli się spodziewać Batman Returns, będącego adaptacją nowego filmu Tima Burtona. Akurat w tym przypadku różni wydawcy szykowali swoje wersje gry, przez co na rynek miało trafić łącznie aż siedem różnych produkcji, mocno różniących się od siebie zarówno pod względem gatunkowym, jak i jakościowym. Zapowiedziano między innymi przygodówkę na pecety, chodzoną bijatykę na Super Nintendo czy grę akcji na Amigę. I właśnie na jej podstawie miała powstać wersja na C sześćdziesiąt cztery. Dodam, że jedyna, jaką przewidziano na ośmiobitowce. Powrót Batmana szykowali ludzie z Denton Design, autorzy między innymi znakomitego Great Escape, co miało być gwarantem wysokiej jakości finalnego produktu. Programiści ochoczo wypowiadali się w prasie o postępie prac, chwalili się kolejnymi ukończonymi fragmentami gry, między innymi dwoma gotowymi etapami, czy pełną muzyką. Aż nagle wszystko się posypało. Powodem była amigowa wersja, która okazała się totalnym krapem, godnym zakopania całego nakładu gry na pustyni obok kartridży z atarowskim E T. A skoro Batman na Commodore miał być jej odpowiednikiem, to wydawca przestraszył się, że zła sława odbije się na sprzedaży, więc pomimo iż produkcja szła pełną parą, wyrzucił wszystko do kosza. Nietoperz tym razem nie powrócił. Jeden z najsłynniejszych klonów Super Mario Bros., czyli Giana Sisters, pojawił się w osiemdziesiątym siódmym roku na komputerach C sześćdziesiąt cztery za sprawą niemieckiej firmy Time Warp. Początkowo sprzedawano ją tylko na tamtejszym rynku, ale wieść o znakomitej grze szybko rozeszła się po innych krajach, więc chętnych do jej dystrybucji nie brakowało.
W Wielkiej Brytanii oprócz wersji na komodę planowano wydać port na Z X Spectrum, czym zajęło się Rainbow Arts. Konwersja powstała w szybkim tempie, więc wydawca wysłał przedpremierowe kopie gry do kilku redakcji poczytnych spektrumowych miesięczników. I tak siostry trafiły na okładkę magazynu Crash w sierpniu osiemdziesiątego ósmego roku, wraz z entuzjastyczną recenzją przyznającą grze notę dziewięćdziesiąt dwa procent oraz znaczek jakości The Crash Smash. W międzyczasie w siedzibie Rainbow Arts pojawili się smutni panowie w czarnych garniturach reprezentujący wielkie Nintendo z żądaniem wstrzymania wszelkich prac nad konwersją Giana Sisters. W ten sposób na dosłownie kilka dni przed przygotowaniem taśmy matki i wysłaniem jej do firmy duplikującej kasety, gra została oficjalnie skasowana z listy wydawniczej. A przecież tytuł był praktycznie gotowy i grywalny od początku do końca. Brakowało mu tylko kilku ostatecznych szlifów. Według wypowiedzi programistów do dziś nie zachował się oryginalny kod źródłowy, który przekazano w ręce Nintendo. Nie wiadomo też, co stało się z kopiami wysłanymi do redakcji czasopism. Za to w nieoficjalne wersje na C sześćdziesiąt cztery czy Amigę można sobie dzisiaj z powodzeniem zagrać. A teraz dla odmiany gra, która w swoim czasie nie została oficjalnie wydana, ale szczęśliwie po wielu latach udało się ją wydobyć z jakiegoś zapyziałego strychu i wypuścić w świat w formie pliku do pobrania z internetu. Mowa o Daffy Duck na C sześćdziesiąt cztery, tytule, w którym główne skrzypce grał znany z kreskówek Kaczor Daffy. W dziewięćdziesiątym drugim roku firma Hi-Tech Software, znana z wypuszczania produkcji opartych na licencjach takich jak Miś Yogi, Jonny Quest czy Jetsonowie, przedstawiła swój nowy projekt redakcji poczytnego Capa sześćdziesiąt cztery. Ci z miejsca przygotowali gorącą recenzję z końcową notą dziewięćdziesiąt cztery procent, wychwalając grywalność oraz przede wszystkim świetną grafikę i animację, przypominające kreskówkę. Informacja o grze poszła w świat. Gracze zaczęli wypytywać w sklepach o przygody Daffy'ego, ale bezradni sprzedawcy rozkładali ręce. Nikt nie wiedział, co się dzieje z grą, a sami autorzy z Hi-Tech nie potrafili udzielić jasnej odpowiedzi. Kiedy premiera? Wszystkiemu winne było nagłe bankructwo firmy, która zmuszona była sprzedać portfolio swoich produkcji innym wydawcom. Codemasters było zainteresowane przejęciem Kaczora Daffy'ego, ale przestraszyło się dodatkowych opłat licencyjnych na rzecz wytwórni Warner Bros. Więc wybrało dużo bardziej bezpieczną opcję wydania innej gry od Hi-Tech, czyli Turbo the Tortoise.
Istnieją też sprzeczne relacje pracowników high-techu co do tego, czy Daffy trafił na rynek w ograniczonej ilości sztuk, czy nie. Z jednej strony jest mowa o tym, że taśma matka nigdy nie została przygotowana i wysłana do duplikowania, a z drugiej istnieją podobno dokumenty świadczące o wysyłce niecałych dwustu egzemplarzy gry do jednej z brytyjskich sieci sklepów. Ale co się z nimi stało, nie wiadomo. Pewne jest to, że przez kolejne osiemnaście lat w grę nie dało się zagrać. Aż w końcu nastąpił przełom. Jeden z autorów wygrzebał pudło z dyskietkami, na których zapisano cały kod gry. Wszystko zostało przekazane jednemu z programistów amatorów, który po paru tygodniach prac pozbierał pliki w całość, dzięki czemu koniec końców Kaczor Daffy trafił w dwa tysiące piętnastym roku do społeczności graczy. Lepiej późno niż wcale. W dziewięćdziesiątym czwartym roku niewiele osób tworzyło jeszcze nowe gry na ośmiobitowe maszyny. Pośród programistów wytrwałych do końca w obozie Commodore sześćdziesiąt cztery był John Wells, pracujący nad następcą kultowych International Karate Plus i Droga Eksplodującej Pięści. Jego gra Dziesiąty Dan miała być bijatyką jeden na jeden z bogatym wachlarzem ciosów, stawiająca bardziej na wysmakowane taktyczne pojedynki niż na szybkie kręcenie ćwierć kółek jak w Street Fighterze. Planował to ubrać w starannie przygotowaną grafikę, łączącą w sobie duże sprite'y zawodników oraz bogate w detale scenerie. Od maja dziewięćdziesiątego czwartego roku Wells prowadził swoją własną rubrykę na łamach czasopisma Commodore Format, w której regularnie spisywał raporty z postępu prac. Na obrazkach pokazywał różne warianty postaci, szkice przedstawiające kolejne areny oraz chwalił się, jakie programistyczne sztuczki udało mu się zastosować, żeby popchnąć Commodorka na granicę jego możliwości. Przez jakiś czas utrzymywał, że kasetowa wersja gry będzie ładować się do pamięci za jednym podejściem, bez uciążliwego systemu multiload, ale z czasem okazało się, że ilość nowych elementów nie mieści się w sześćdziesiąt cztery kilobajty ramu. John Wells zajmował się produkcją zupełnie sam i chciał ją wydać na własną rękę, prowadząc sprzedaż głównie drogą pocztową. Ostatecznie prawie po roku dłubania przy dziesiątym danie gra była gotowa w jakichś dwudziestu pięciu procentach. Wyglądała świetnie, ale zajmowała autorowi zbyt dużo czasu, więc w pewnym momencie Wells po prostu się wypalił i przerwał cały projekt. Po latach pytany, czy cokolwiek z kodu przetrwało, odpowiadał, że prawdopodobnie tak i nawet dałby radę uruchomić program, ale nie ma już zdrowia do tego wracać.
Kolejna bijatyka, tym razem na Amstrada i to z połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy świat zaczął już zachwycać się PlayStation i Saturnem, a na ośmiobitowce gry pisali ostatni pasjonaci. Tacy jak Rob Buckley, który postanowił godnie pożegnać swój ulubiony komputer, tworząc na niego porządne mordobicie jeden na jeden. Lethal Moves miało wypełnić lukę po niewydanym na Amstrada Street Fighterze dwa. Buckley w pojedynkę rozpoczął pracę nad grą na początku dziewięćdziesiątego czwartego roku, od razu stawiając sobie wysoko poprzeczkę. Plan zakładał, że produkcja będzie naprawdę duża, w związku z czym miała trafić tylko na modele posiadające sto dwadzieścia osiem kilobajtów pamięci, jak Amstrad sześć tysięcy sto dwadzieścia osiem. W grze miało znaleźć się ośmiu zawodników, z których przygotowanie każdego miało pochłonąć dwadzieścia pięć kilobajtów ramu. Najwięcej ze wszystkich postaci, jakie pojawiły się wcześniej w jakimkolwiek tytule na tym komputerze. Oprócz tego Rob chciał zaprojektować kilka plansz z animowanymi fragmentami scenerii oraz wprowadzić krwawe zakończenia zainspirowane Mortal Kombat. W wypowiedzi dla magazynu Amstrad Action autor zapowiadał, że Lethal Moves powinno być gotowe w pierwszych miesiącach dziewięćdziesiątego piątego roku. Ale ostatecznie ilość piętrzących się problemów podczas pisania gry spowodowało, że Rob po prostu dał sobie w pewnym momencie spokój. Całkiem niedawno w wypowiedzi dla Retro Gamera przyznał, że cały ten pomysł go przerósł i sam nie był w stanie ogarnąć wszystkich elementów. Nie mógł też znaleźć chętnych do pomocy, bo nikogo nie interesowało już pisanie softu na Amstrada. Zaawansowanie prac ocenił na jakieś osiemdziesiąt procent ukończonego kodu i dwadzieścia procent przygotowanej grafiki. Teraz Rob Buckle żałuje, że dawno temu pozbył się wszystkich materiałów związanych ze swoją grą. Zrobił to po to, żeby nie kusiło go siedzenie po nocach i próbowanie ukończenia prawdopodobnie największej ośmiobitowej bijatyki. Nie ma więc już żadnych szans na pojawienie się Lethal Moves. I to już wszystkie zaginione w akcji gry przygotowane do tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnym materiale.